Witam serdecznie. Jak mogliście zauważyć w poprzednim filmie, dom, który obecnie wykańczam, malowałem przy użyciu narzędzi firmy Wooster. No i przyszedł, powiedzmy, czas na taką szybką recenzję i subiektywną opinię o tych narzędziach. Czego konkretnie używałem? Może od początku. Ściany malowane wałkiem, nie agregatem. Moje życzenie względem, powiedzmy, sprzedawcy, który dobierał mi wałki, było takie, żeby uzyskać strukturę jak najmniejszą, jak najdrobniejszą, jak najbardziej zbliżoną, powiedzmy, do struktury z agregatu. I powiedzmy drugim warunkiem było to, żeby powiedzmy nie, w cudzysłowie, nie narobić się za bardzo, czyli jak najszerszy, jak największy wałek. Wybór padł na, powiedzmy, zestaw Big Ben i z, powiedzmy, wałkami z mikrofibry. Coś takiego. Wałek no konkret to jest bodajże czterdzieści sześć, chyba czterdzieści sześć centymetrów. Wszystkie parametry podlinkuję Wam. Tak jak mówię, ja nie chcę Wam podawać suchych informacji, ja chcę Wam podać opinię, moje wnioski z pracy tymi narzędziami, a nie powiedzmy suche fakty. I teraz tak. Yy, zakupiłem sobie krótki teleskop, naprawdę fajna sprawa. W wąskich pomieszczeniach genialnie się sprawdza, typu kotłownia i tak dalej. Samo, powiedzmy, odblokowywanie czy kontrowanie teleskopu jest banalnie proste. Tu jest przycisk, rozsuwacie, macie co jakiś czas dziurki. To jest na zasadzie zapadki. Ewidentnie mocno się trzyma, klika. Identyczne jest zapięcie, powiedzmy, do wałków. Tutaj, jak zobaczycie, jest dziurka. Wkładacie, zaczask, wszystko się trzyma stabilnie. Super sprawa. Drugą opcją, jeżeli powiedzmy nie chcecie tego klipsa, tu w rękojeści z tyłu jest powiedzmy druga końcówka. Identycznie zapinacie to sobie na ścisk, żeby to wpadło do zapadki. I możecie, tutaj jeszcze jest gwint wewnętrzny, powiedzmy w miarę tradycyjnie też to sobie zamontować. Wszystko jest stabilne. Naprawdę to jest fajny patent, że nic nie lata, nic się nie chybocze.
Jest to pochowane. Dodatkowo mam jeszcze drugi, powiedzmy, teleskop. Tyle, że on jest już zdemontowany z Dust Eatera. No, on jest już naprawdę długi. Naprawdę długi. Jeszcze raz informacje wszystkie będą podlinkowane. Wałek z mikrofibry duży, wałek z mikrofibry mały. I teraz, co się tyczy wałków. Do małych nie mogę się do niczego doczepić. Na wcisk to nie jest już powiedzmy tak, jak jest w tradycyjnych czy tych tańszych wałkach, że macie powiedzmy metalowy pręt, jedną małą dziurę i wkładacie to na ścisk. Tutaj macie, nazwijmy to taki koszyczek. Fajnie to trzyma, nie powiem, ale też ma swoje wady, o czym w dalszej części. Duży wałek. Tu już widzicie, że niektóre włoski wychodzą. On jest świeżo wymyty. O ile do małego, powiedzmy zaraz po otwarciu z opakowania nie mam żadnych zastrzeżeń, o tyle w dużym z jednej strony musiałem przyciąć runo, ponieważ jak zaczesałem sobie w jedną stronę, to te włosy wystawały tak jakby poza obrys i była szansa, że zrobi się tutaj powiedzmy warga z farby, jak będziecie malować. Delikatnie to sobie pod kątem ściąłem. Tyle jeżeli chodzi o uwagę, powiedzmy tak na wstępie. Sprawdźcie sobie, zaczeszcie sobie w jedną stronę, tak żeby powiedzmy zobaczyć, czy Wam te włoski nie przestają poza obrys e, końcowy wałka. Do tego dokupiłem sobie oczywiście kuwetę. Jak widać, jest to potężne. Dokupiłem sobie wkładki wymienne. To jest o tyle fajne, że nie brudzicie bezpośrednio kuwety, tylko zmieniacie kolory na zasadzie wymiany tej kuwetki, znaczy kuwetki, tej, tej, tej wkładki zabezpieczającej. Komfort pracy identyczny. <clears throat> Dużo mniejszy koszt, szybsze, wygodne. Oczywiście można to sobie zastąpić, bo wiem, że tak samo ludzie robią, wykładają kuwetę folią, też się da. Tu jest gotowe rozwiązanie i zakupiłem sobie oryginalnego Pelikana. Stwierdziłem, że zobaczę, jak się tym robi, powiedzmy oryginałem, a nie yy, tym zamiennikiem, który dotychczas robiłem. I co mogę na nim, o nim powiedzieć. Oprócz tego, że jakość wykonania wszystkich tutaj tych produktów jest naprawdę bardzo dobra. Tutaj technicznie, jakościowo nie można się naprawdę do niczego doczepić. Materiały są porządne. To, to widać, że to kosztowało i że to jest zrobione porządnie.
Ale o ile moim, powiedzmy, dotychczasowym pelikaniem był tutaj standardowy uchwycik, tak żeby sobie chwycić to powiedzmy do ręki, tutaj musicie w ten sposób trzymać pelikanka. Nie zawsze jest to tam jakoś wygodne, ale do przyzwyczajenia. Wszystko w miarę ze sobą współpracuje, tyle że w, powiedzmy tam moim poprzednim pelikanie dużo więcej farby wchodziło, a tutaj zobaczcie, jeżeli e, włożycie sobie wałek, temu chciałem właśnie, żeby to był oryginalny system, żeby zobaczyć, jak to faktycznie ze sobą współpracuje. Tutaj wchodzi, no nie wiem, pół litra farby, żeby nie utopić całego wałka w, yy, w zbiorniczku z farbą. Troszkę mało, ale to znowu, dobra, ja to rozumiem, to może będzie zrobione w ten sposób, żeby nie dźwigać wszystkiego, czy dużych ciężarów w jednej ręce, ale to ja bym wolał sobie decydować o takich rzeczach i mieć możliwość yy, nalania więcej farby. Oczywiście można to mieć tak i wtedy nie, nie topicie tego wałka, no ale znowu kuwetka jest brudna. I potem gdzieś tam się pobrudzicie albo cokolwiek takiego się z tym może stać. Lepiej to trzymać wewnątrz. Jeżeli chodzi o pelikana, jeszcze jest jedna fajna sprawa, tylko wezmę pędzel. Tu przy rękojeści jest zatopiony magnes, który fajnie trzyma Wam pędzel. W moim poprzednim dawało się te pędzle do rękojeści. Była szansa, że jeżeli robiliście rzadkimi farbami, farba Wam ściekała po bokach. Tutaj nie ma takiego problemu. Tyle jeżeli chodzi o pelikana. Oczywiście do pelikana też są e, wymienne wkłady. Tyle, że no powiedzmy nie mam już czystych, więc no nie będę Wam pokazywał brudnych. Ale jest to również do dokupienia. Bardzo fajna sprawa. Pelikan omówiony, duża kuweta omówiona, teleskopy omówione. To teraz przejdźmy ogólnie do systemu mocowań, tak to można nazwać. Na przykładzie na początek małego wałka. Cała filozofia z, powiedzmy, rozpięciem wałka. Uchwyt, tak jak mówiłem, koszyczkowy. Bardzo fajnie się sprawdza na suchym, na czystym wałku. Połączenie naprawdę jest stabilne, to trzeba docenić. Nie leje Wam się, jeżeli wleje Wam tutaj się farba, bardzo łatwo ją wyczyścić, bo średnica otworu jest duża. To jest naprawdę plus. Ale to też ma swoje minusy. E, malujecie, to jest ubrudzone z farby, potrzebujecie zmienić mm, wałek na inny kolor, chcecie go rozpiąć. No powiedzmy tak, przy tradycyjnym wałku tu powiedzmy macie fajny punkt zaczepienia, żeby to zdjąć, nie ma problemu.
Tutaj to jest tak zrobione, że ta góra tego, tu jest taki brzeg, zatyka Wam ten walec i to się źle ściąga. Musicie to mocno tu chwycić, czyli chwytacie to przez farbę lub możecie sobie zawinąć folię i przez farbę to ściągnąć, ale to jest uciążliwe. Przynajmniej <clears throat> dla mnie to jest takie no średnio wygodne. Tutaj powiedzmy w tradycyjnym systemie, tak jak mówię, macie punkt zaparcia, bezproblemowo się to ściąga, ale oczywiście tradycyjny wałek jest o tyle, powiedzmy, może być problematyczny, że stąd, jeżeli myjecie, często zmienicie wałki, może Wam, powiedzmy, woda z mycia i tak dalej wychodzić. I tutaj Wam się robi, powiedzmy, taki zaciek, rdzawy zaciek, no nie wiem, po prostu zaciek z brudu Wam się robi. To jest minus na pewno małych wałków. Tutaj nie ma czegoś takiego. Mała uwaga, jeżeli chodzi właśnie o mocowanie i demontaż tego. Wszystko jest fajne, dopóki to jest suche. Jeżeli to jest mokre i brudne z farby, średnio wygodne. Teraz największy, powiedzmy, patent, jeżeli chodzi o e, duży wałek. Żeby go zdemontować, potrzebujecie tutaj nacisnąć raz. Najlepiej tu drugi raz, żeby tego nie, mocno nie wykrzywić i wyciągacie to. Tutaj są zaślepki, można je wyciągnąć. O, tutaj jest poluzowane akurat. To samo zastosowanie. Myjecie, wszystko da się ładnie wysuszyć, nie ma problemu. Super. Tylko spójrzcie jeszcze raz, jak wygląda montaż i demontaż. Musicie trzymać wałek. Tu go zakładacie sobie. Wszedł, wszedł. OK. OK. To jest na czystym wałku. A teraz to samo z brudnym wałkiem. No, trzeba to gdzieś tutaj chwycić, czyli chwytacie znowu za farbę. Ściskacie. To jest wszystko fajnie dopasowane. Tutaj nic nie lata i tak dalej, ale to też właśnie jest problematyczne, albo no, trzeba tak to nazwać, no jest to problematyczne przy czyszczeniu, przy zmianie wałków, jeżeli zmieniacie na przykład parę razy wałek, czy czyścicie wałek. Jest, musicie według mnie trzymać ten wałek, żeby tego nie pokrzywić.
A jednocześnie jesteście brudni, po prostu. To jest według mnie no minus, jeden z minusów tego systemu. Najlepiej właśnie zmieniać wałki e, z dala od powiedzmy pomalowanych ścian, czy ogólnie od ścian, no bo jeżeli tak szarpniecie, to może wam tutaj jeszcze pozostałość farby gdzieś kapnąć na ścianę, a tego byście nie chcieli. Jeżeli chodzi o samo malowanie, przynajmniej tym dużym wałkiem, no nie ukrywajmy, idzie bardzo szybko, to jest powiedzmy rozmiar dwóch normalnych wałków. Co jest fajne, przez to, że macie obustronne podparcie tego wałka, yy, macie równy docisk do ściany. Ciężko powiedzmy yy, tą stronę docisnąć bardziej do ściany niż tą, co powiedzmy eliminuje Wam możliwość powiedzmy zrobienia jakichś tam yy, nie wiem, no, nadlewek farby na ścianie. Problem z głowy jest przez to rozwiązany. Co tu dalej powiedzieć? Struktura z wałka nie jest, no nie jest gruba, ale to też nie jest nawet zbliżone do agregatu. Jeżeli jesteście metr od ściany, nie zobaczycie struktury. Jeżeli ktoś malował powiedzmy dużo agregatami, to według mnie każda struktura z wałka jest duża i mega widoczna, ale to jest powiedzmy zboczenie powiedzmy po pracy z agregatem. Podsumowując powiedzmy plusy i minusy tego powiedzmy zestawu, moja opinia jest powiedzmy na, ten, na temat tych narzędzi, których ja używałem marki Wooster, no jest bardzo niejednoznaczna. Z jednej strony komfort pracy super. Wałek jest, struktura z wałka jak na wałek bardzo fajna. Sam system, mocowanie stabilne, nic nie lata, yy, równy docisk, jakość wykonania poszczególnych narzędzi, bardzo wysoki poziom. Patrząc jeszcze na powiedzmy całościowy komfort yy, pracy z tym narzędziem, no to powiedzmy sobie szczerze, komfort mycia i obsługi po malowaniu, czy powiedzmy zmiana między malowaniami średni. I teraz nie wiem, jak ja mam to powiedzmy, czy mogę to polecić. Jeżeli chodzi o samą y, czystą pracę, można polecić. Jeżeli chodzi o całokształt, no każdy musi sobie indywidualnie na to popatrzeć, czy te powiedzmy minusy, czy wady, które Wam wymieniłem, są dla Was istotne, czy nie. Sam jestem ciekawy na przykład, jak sobie dokupię krótsze wałki, jak się będzie tym robiło, ale powiedzmy na przykładzie właśnie małego wałka i tak będzie się to powiedzmy identycznie czyściło, identycznie zdejmowało.
Inwestując już powiedzmy swoje pieniądze w te sprzęty, i tak kupię pewnie kolejne, ale nie jestem w stanie Wam jednoznacznie polecić tych, tych wałków, bo co do reszty sprzętów jak najbardziej, ale decyzja jest już Wasza. Chciałem się podzielić powiedzmy tą opinią, żeby była jasność. Może komuś to pomoże w wyborze, może nie. Tak czy siak, ja dziękuję za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia w następnym. Na razie.